Z nami trener Rafał Wójcik, trener Juventy Starachowice. Panie trenerze, rzadko się zdarza, żeby drużyna, która przez 20 minut zdecydowanie dominowała w meczu, wygrywała 3-1. W drugiej połowie wydawało się, że troszeczkę zostaliście przyciśnięci do swojego pola karnego. Natomiast w pierwszej, do straty pierwszej bramki przez BKS, no, gra była w miarę wyrównana. Czy to tylko moja taka subiektywna ocena, czy też pan się może z nią zgadza?
Po części zgodzę się z tą oceną. Dzisiaj powiem tak, że musiało nam wystarczyć 45 minut tak naprawdę na to, żeby zwyciężyć, żeby zdobyć 3 punkty. No, pierwsza połowa uważam, że piłkarsko w naszym wykonaniu bardzo dobra, mądra i do tego skuteczna. Skończyło się fajną zaliczką trzybramkową. Powiem szczerze, że w przerwie zastanawiałem się, jakich roszad tam dokonać. Mamy jeszcze Puchar Polski i tak naprawdę trzeba, ten skład mamy dosyć skromny i zastanawiałem się nad jakimiś tam innymi rozwiązaniami personalnymi. Zrobiłem tylko jedną zmianę, chciałem jeszcze bardziej wzmocnić tą ofensywę, chciałem po prostu, żeby zespół się przełamał tak na dobre, jeśli chodzi o strzelanie bramek. Natomiast druga połowa, cóż, no, trzeba spuścić głowę i z pokorą wziąć się za ciężką pracę, bo no, nie było to dobre 45 minut w naszym wykonaniu. Przede wszystkim nie było rozegrania piłki, które dominowało w pierwszej połowie od tyłu, spokojna budowa i czekanie na przeciwnika. W momencie, gdy przeciwnik presuje, wychodzimy z takim kontrapressingiem, ćwiczyliśmy to, rozmawialiśmy o tym w przerwie, że coś takiego przyniesie efekty. No było raptem te trzy sytuacje jeszcze była poprzeczka jeszcze tak naprawdę, więc jakby być może jakby było cztery, no już by totalnie uszło powietrze z Bochni. Naprawdę trzeba tym chłopakom pogratulować, bo grali w osłabieniu. Natomiast chcę powiedzieć o swoim zespole. No wdaliśmy się w tą chaotyczną grę, bo wiadomo, że najprostszymi, to nie dziwię się, nie chcę tutaj mówić, że jakieś, bo na tym boisku według mnie no, trudno o jakieś wirtuozerskie zagrania. Bochnia po prostu najprostszymi i bardzo skutecznymi środkami przechodziła od razu pod nasze pole karne i wiadomo, z tego się zawsze zrobi jakieś tam zagrożenie naszej bramki. I tych mówię, o ile to, że tak powiem, prawdopodobieństwo tego, że stworzą cokolwiek takiego, że my będziemy mieć problem, było duże i tak się faktycznie stało, że tych sytuacji na dobrą sprawę, no Tomek Wróblewski musiał się wykazać kunsztem tutaj, gdzie wyłapał nam, można powiedzieć, nie wiem czy mecz, czy ten wynik. No strasznie szkoda tej bramki strzelonej, bo Mówiliśmy sobie, że gramy na zero z tyłu, że poprawiamy statystyki cały czas, no, a tutaj no, mając 3-0, mając jednego zawodnika więcej, no, musimy się wykazać, że tak powiem, no, większą dojrzałością i cwaniactwem tak naprawdę. Od tego, powiem szczerze, w drugiej połowie brakło.
Rzeczywiście w pierwszej połowie bardzo dobrze wyglądało to rozegranie piłki od linii defensywnej. Tak, odnosiliśmy wrażenie, że czasami obrońcy troszkę przesadzali chyba z rozgrywaniem tej piłki z tyłu i no, stwarzaliście sobie sami nawet kłopoty przy wysokiej grze Bochni.
To znaczy bardzo rzadko tak naprawdę Bochnię widziałem w jakimś takim wysokim pressingu. Myśmy tak naprawdę chcieli, może nie naszą niedokładną grą, sprowokować wysoki pressing, ponieważ uczymy się ciągle gry pod wysokim pressingiem, bo wiadomo, że skoro zawodnicy podchodzą wysokim pressingiem w czterech lub w pięciu, to w środkowej linii lub w liniach obronnych jest ich mniej po prostu i wtedy szukamy tam szybkich rozwiązań, szybkich szans. To jest podobna sytuacja jak kontrataki praktycznie po rzucie rożnym. W pierwszej połowie to wiadomo, ta pierwsza bramka szczególnie to było widać, właśnie to było wyjście spod pressingu, w środku jedna prostopadła piłka i praktycznie kończy się sytuacją sam na sam i Darek strzela i to było i tego typu sytuacji myślałem, że przeprowadzimy więcej, natomiast nie wiem dlaczego tak totalnie oddaliśmy inicjatywę, brakowało po prostu takiej wymiany podań spokojnego w czterech, w pięciu, w takich grupach, w zwykłych, w najprostszych trójkątach po prostu, żeby ten przeciwnik mógł się gdzieś zaangażować w tą grę pod naszą bramką, w takiej oczywiście w obronie, dać jedną czy dwie piłki celne do środka i tutaj też tak naprawdę były sytuacje w drugiej połowie ku temu, żeby tą piłkę rozegrać na jeden bok bądź na drugi bok, tak jak tutaj grał Pusa, czy z drugiej strony Tobiszewski, te szanse, szczególnie tutaj tą lewą stroną były widoczne, tu grał jeden zawodnik, praktycznie ten, nie wiem, z siódemką, Czapeczka bodajże, jeśli sobie tam sprawdziłem, i ciągle był sam. Uważam, że mówię, zabrakło mi takiej mądrości, widzenia peryferycznego tego, co się dzieje, bo wiadomo, że jak podchodził do jednego, to drugi był wolny. Te szyki obronne mieli rozluźnione i wystarczyło po prostu w środkowej strefie utrzymać się przy piłce i te szanse by się stworzyły. No, tego, tak jak powiedziałem, no, ostatnie 15 minut to no nie wiem, czy byliśmy raz tak naprawdę pod bramką przeciwnika, no na samym końcu chyba.